Rolnik szuka żony dostarcza niemałych emocji. Duży szum wywołują także wywiady uczestników programu TVP, w których bohaterowie nie kryją emocji i nie unikają szczerych odpowiedzi. Najpierw mówiło się o wypowiedziach Waldemara, a teraz przyszedł czas na Ewę, która postanowiła dać o sobie znać. Jesteśmy już po 10. edycji show, w którym to rolnicy poszukują miłości. W finale doszło do gorącej wymiany zdań między Waldemarem i Ewą, gdyż uczestnicy mieli sobie wiele do zarzucenia. Marta Manowska musiała zareagować. Spróbujcie porozmawiać ze sobą nieatakująco, zasugerowała. Swoją postawę z programu Waldemar tłumaczy w wywiadach po finale. Nie szczędził w nich szpilliwie. Co sama zainteresowana powiedziała o minionej relacji w najnowszej rozmowie znak zapytania. Rolnik szuka żony. Ewa życzy dobrze Waldemarowi. W finale Ewa stwierdziła, że Waldemar patrzył tylko na jej aparycję. Ten z kolei wygarnął jej, że zerwała z nim przez telefon. Kilkukrotnie zdążył już obwinić uczestniczkę za to, że finalnie ich relacja nie przetrwała próby czasu. Co o tym wszystkim sądzi Ewa? Waldek ma prawo do udzielania wywiadów, być może daje mu to poczucie spełnienia i satysfakcji, nie mi to oceniać. Mimo wszystko dobrze życzę zarówno jemu, jak i Dorocie, czas wszystko pokaże, wspólne życie zweryfikuje, wyznała uczestniczka formatu w rozmowie z Plejadą. Dodała ponadto, że po show zajęła się swoimi sprawami i dlatego nie chciała brać udziału w życiu medialnym. Rolnik szuka żony. Ewa nie chciała zabierać głosu w sprawie Doroty i Waldemara. Można zauważyć, że Dorota i Waldemar dobrze odnajdują się w świetle fleszy. Ewa nie chciała jednak za wiele powiedzieć w sprawie takich postaw.
Zazwyczaj życzę ludziom wewnętrznego spokoju, bo wiem, jakie to ważne w życiu i również Waldkowi tego życzę. Jak już kiedyś wspomniałam, dużo rzeczy trzeba w życiu przyjąć na klatę, umieć przyznać się do błędów, powiedziała Plejadzie. Nie chcę siebie tłumaczyć ani krytykować Waldka, wszystko w życiu jest po coś, należy odpowiednio na to spojrzeć. Zło dobrem zwyciężać, podsumowała uczestniczka show.